Od pięciu lat w Domu Kultury Zameczek organizowane są debaty młodych z cyklu Ludzie i ich pasje. To spotkania uczniów kieleckich szkół ponadgimnazjalnych z osobami, które znane są ze swojej aktywności w życiu publicznym. Do tej pory w sali kameralnej odbyło się blisko pięćdziesiąt debat, a ich uczestnikami byli między innymi lekarze, naukowcy, dziennikarze, twórcy filmowi, artyści, prezesi spółek, samorządowcy czy ludzie sukcesu. Gościem ostatniej debaty był prezydent Kielc Wojciech Lubawski, który pojawił się na zaproszenie młodzieży z szóstego Liceum Ogólnokształcącego imienia księdza Piotra Ściegiennego i Zespołu Szkół Przemysłu Spożywczego. Odpowiadał na pytania dotyczące między innymi czasów młodości, okresu nauki szkolnej i studiów na Politechnice Krakowskiej, rodziny, zainteresowań oraz działalności publicznej. Pytany o zainteresowania, wspomniał, że zaczynał od czytania książek.
Ja właściwie się chyba wszystkim interesowałem po, po drodze, tak od najmłodszych lat do najstarszych, ale <clears throat> to co dzisiaj, no wtedy nie było komputerów, bo pewnie bym siedział komputer, w komputerach od rana do wieczora, ale zaczynałem swoje, swoje pasje od czytania książek.
Wśród autorów wymienił między innymi Astrid Lindgren, Ernesta Hemingwaya, Gabriela Garcia Marqueza, Julio Cortázara czy Williama Faulknera. Mówiąc o zainteresowaniach muzycznych, nawiązał do swojej bogatej kolekcji płyt winylowych, w której znaleźć można wiele egzemplarzy wyjątkowych krążków, nie tylko z muzyką jazzową. Pytany o spędzanie wolnego czasu, powiedział, że kiedyś były to mazury i wędkowanie, a dziś pozostaje dobra książka i muzyka. Spędza go także z rodziną, żoną Małgorzatą i dziećmi, synem Wojciechem, którego pasją jest matematyka, i córką Małgorzatą od lat mieszkającą w Hiszpanii. To właśnie ten kraj go najbardziej oczarował i tu spędził w ubiegłym roku dwa tygodnie urlopu, choć nie zapomniał wspomnieć o Pradze, w której przez rok przebywał na kontrakcie. Młodzież pytała także o okres działalności publicznej na stanowisku wojewody kieleckiego i prezydenta miasta. Spotkanie uatrakcyjnił występ młodych wokalistek i zespołu muzycznego.
Jakby się chwilą.